Gratuluję drużynie z Tarnowa za zwycięstwo. I najgorsze jest to, że znowu gdzieś tam budzimy się w ostatnich minutach, gdzieś zaczynamy gonić. No niestety na wyjeździe jest to bardzo ciężko, żeby dogonić zespół, a szczególnie taki zespół, gdzie wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie. No tak na gorąco powiedzieć, no za dużo błędów. Wyszliśmy w pierwszej połowie z 9 błędami. Ciężko jest ogólnie dogonić. Fakt faktem, wynik jeszcze nie był przesądzony, natomiast to jest moment, gdzie powiedzieliśmy sobie w szatni, nie realizowaliśmy tego, co sobie założyliśmy. Dużo skuteczności, nie było tej skuteczności w drugiej połowie, bodajże z 6 setnych sytuacji. No ciężko na wyjeździe, na takim terenie wygrać mecz. Mamy sporo teraz do pogadania z zawodnikami, no i będziemy musieli dalej pracować, no bo tak to nie może wyglądać. Ja tylko widzę, że w tym zespole jest ogromny potencjał, bo potrafimy się znowu podnieść, tylko musimy to zrobić troszkę szybciej, bo chłopcy, no nie powiem, no oddali kawał serducha na boisku, ale no troszkę zabrakło też trochę tego szczęścia w samej końcówce, bo no mówię, no ciężko jest teraz na gorąco cokolwiek powiedzieć, musimy sobie to przeanalizować i na pewno wyciągnąć wnioski z tego meczu.